Witam wszystkich. To już tak jak widać wyjście, znaczy wejście, to jest zasilanie turbo w olej, jest ładnie zrobione. Wszystko tutaj zrobiłem na ten, to są śruby takie skośne z wpustem, także zrobiłem sobie podfrezowanie pod te śruby, są schowane na równo, praktycznie nie wystają. No i także natygiem to można wszystko spawać, ładnie pospawałem to, pomalowane jest. No i tutaj flansza też jest, luzu trochę ma, szczelne jest wszystko, nic tu nie dmucha, bo sprawdzałem, zatykałem wydech, to nigdzie nie ma żadnych, ani między turbiną też nie ma żadnych przedmuchów, ani tutaj nie ma żadnych przedmuchów, ani na kolektorze nie ma żadnych przedmuchów. Także jest super, jest wszystko szczelne. No i tutaj jeszcze wężyki trochę poukładać, no i tam się jeszcze do tej, ta sonda, kable od tej sondy wiszą. Będę musiał to jakoś przeprowadzić do tyłu, założyć. No i tak to wygląda. Trochę jeszcze tu bałaganu jest, ale to trzeba to posprzątać, wszystko te kable poukładać, tam syf jest, wszystko zasyfione jeszcze, to kurde. Jeszcze trochę roboty jest, żeby to poogarniać wszystko. Ale wszystko jest Ford. Proszę bardzo, znaczek Forda. Proszę bardzo, akumulator też ma znaczek Forda, żeby nie było lipy. Wszystko co tu jest, to ma znaczek Forda. Oprócz tych gumowych, bo to jest już nieoryginalne. No i turbina też nie ma znaczka Forda. To trzeba taki wygrawerować Ford ładny. Zrobić napis. Żartuję oczywiście. No tak to wygląda. Jeszcze będzie można kiedyś, jak się wezmę, to jeszcze może podłączę ten, żeby lepiej tym silnikiem sterować, to można będzie podpiąć ten czujnik. Bo akurat ten silnik, ten komputer nie miał tutaj takiego czegoś w głowicy. Ten czujnika położenia wałku. Bo w ósemce nie było, a w 16 już założyli to, żeby lepiej to synchronizowało pracę silnika. Także można będzie jeszcze dołożyć do EcuMastera, żeby to wszystko hulało. No, i tak to wygląda. Ładnie się wypaliło wszystko, bandaż powijane. Ale jest super, bo nigdzie nic nie cieknie. Nigdzie nic nie dmucha i to jest super. Bo wcześniej to wszędzie przedmuchy miałem. Już mnie wkurzało, bo te spaliny wszędzie leciały. A zrobione, zrobione.
No i będę musiał popatrzeć do tej pompy dodatkowej, bo ona tu jest schowana pod spodem. Ona jest dokładnie w tym miejscu, gdzie był ABS oryginalnie. Znaczy nie ABS, tylko klimatyzacja, gdzie była, to tu jest dołożona druga pompa zewnętrzna. W sumie to jest dobrze, bo ten olej mi się nie grzeje, to automatycznie ta pompa też dużo oddaje ciepła i to też działa jak chłodnica. No i węże wszystkie. Także to jest akurat patent dobry, bo to ciągnie ta pompa z miski, no i przelatuje przez pompę, to jest kawałek tam, zawsze się trochę chłodzi, pompa też odbiera ciepło. No już na turbinę nie leci taki gorący olej i turbina lepiej ma, lepiej pracuje. I to na tyle. Fordzik mój, Sierka moja.